O Boćku Maćku i cudownej gałązce. Rzecz zadziała się dawno temu, jakieś 13 wieków po narodzeniu Chrystusa, gdzieś za łysymi górami nad rzeką wschodnią, gdy pierwsze promienie słońca śnieg ze strzech leciwych topiły. Wiosna to była długa i ciężka, niemalże tak ciężka, jak jego powrót do domu. Raz wichrem smagany, to zaś burzy błyskami oślepiany, ale i pełen nadziei, gdy słońce mu pióra suszyło. Tak Bociek Maciek postanowił wrócić do domu, do swojej Polski ukochanej, do miejsca, w którym go matka Aniela wysiedziała, a ojciec Wojtek świerszczami wykarmił. Dom miał solidny, bo na szerokiej, strzelistej wierzbie upleciony. Tęsknił za nim bardzo na odległej obczyźnie. Wspominał tam matki i ojca radosny klekot, a sióstr swoich pierwsze próby lotów. Gdy jednak poczuł zew natury, rozmyślał, jak to po powrocie ojcowski dom rozbudować. Aż przyszedł ten dzień wyczekany, kiedy wracać mógł wreszcie. Czuł, że dzieło ojca dokończyć musi i gniazdo powiększyć, i solidnie wzmocnić. Przed odlotem nazbierał w dziób gałązek różnorodnych i poderwał się do lotu. Pożegnał ciepłe kraje radosnym trzepotem skrzydeł, nabrał powietrza w pierś i wzniósł się wysoko do nieba. Ale w locie różnie bywało, raz lepiej, raz gorzej. Gałązki co chwila z dzioba mu wypadały, lecz łapał je szczęśliwie i dokładał nowe. Był przecież odpowiedzialnym bocianem, na którym ciążyło utrzymanie przyszłego rodzinnego gniazda. Nagle coś w pewnym momencie w locie nim szarpnęło, jakby uderzenie niewidzialnej fali. Oczy szerzej się otwarły, nozdrza zaciągnęły znajomy zapach, a znajome dźwięki docierały do niego coraz częściej. Wiedział już, że przekroczył próg swojego domu, Polski. Teraz nie bał się już niczego, o nie. Żadna troska nie stwarzała mu już problemu. Podziwiał i rozumiał, czemu instynkt ciągnął go właśnie w te, a nie w inne strony. Piękne, doniosłe uczucie zalało jego serce. Jeszcze tylko kilka uderzeń skrzydłami i będzie na miejscu. Obserwował z góry osady spokojne, lasy zielone i stawy zarybione. Im bliżej był, tym droga prostsza się wydawała. Zaleciał na miejsce około południa. Stanął dumnie na wysokiej sośnie i wzrok wlepił w to miejsce na wierzbie, w którym resztki śniegu w krople się zamieniały. Nie wiedział, jak nazywa się ta wioska, do której przybył, ale czuł, że jest mu od innych bliższa. Chwilę trwało, nim ze spokojem podbił się w lot, aby za chwilę w pełnym majestacie w gnieździe rodzinnym skrzydła rozłożyć. Z radości dziób do tyłu odchylił i głową o grzbiet pocierając, wydawał głośne klekoty, aby wszem i wobec oznajmić swoją obecność.
Gdy tak szeroko dziób otwierał, zapomniał, że w nim ostatnią, zachowaną z ciepłych krajów gałązkę trzymał. Wypadła pod sam pień wierzby. Maciek w ogóle się tym nie przejął, bo po co mu teraz jakieś obce badyle, skoro tu całe lasy pełne materiału na rozbudowę gniazda, gałęzi, słomy i suchych liści posiada. Bociek zajął się budową, a zapomnianą gałązkę rolnik orający pole wołem brudzą ziemi przysypał. Dni mijały, a Maciek tkał twój dom szczelnie i precyzyjnie. Daj Boże, aby był odnowiony solidnie. Nie minęły 2 tygodnie od Maćkowego powrotu, a gniazdo już gotowe było. Słońce coraz wyżej na niebie się wznosiło, a kwietniowe powietrze dookoła woń ziół słodkich rozwiewało. I ot Maciek poczuł nagle w sercu jakiś nieznany dotąd uścisk. Cosik niespokojny się zrobił, skrzydłami na wietrze trzepotał, z nogi na nogę przestępował. Po jakimś czasie jego loty coraz dalsze się stawały. Czegoś mu brakowało i wiedział, że tu na miejscu tego nie uświadczy. Musiał poszukać dalej. Pewnego dnia Maciek zniknął niespodziewanie. Zmartwiali się parobcy, oj zmartwiali. Wyglądali Boćka z oddali z nadzieją, że wróci. Tak minęły 2 dni i 2 noce. W trzecim dniu zaś do gniazda wreszcie zawitał, ale nie sam, bo ze swoją bocianą żoną, Marianną. Tak, tego Maćkowi brakowało, towarzyszki, aby mu w gnieździe gospodarzyć miała. Nie minął miesiączek, a w ich wspólnym gnieździe 4 dorodne jaja się pojawiły. Cóż to była za radość! Maćkowe klekotanie po okolicy się roznosiło. Zabiał radosne dzieci, które tańczyły dookoła wierzby. Nie zawsze jednak wesoło tak było. Wiosenna zmienna aura razem z ciepłymi krajami często nic wspólnego nie miała. Burze wierzbą targające i silne wiatru porywy przynosiły chwile zmartwienia i lęku o jaja. To z nich bowiem wykluć miały się młode, które ród Maćka przedłużą. Bociani rodzice za wygraną nie dawali. Oj, już tak Maciek wiedział, jak chronić swe młode. Już tak Marianka, klekocząc, przeczuwała, że w końcu ciepła pora nadejdzie i ich struchlałe skrzydła rozgrzeje. Długo to nie trwało, bowiem za czas jakiś pierwsze promienie słońca się pojawiły. Ciepło, które dawały, inne było niż wcześniejsze, silniejsze i skutecznie resztki ciężkich chmur rozganiało. Zauważyć można było, jak z ziemi jeszcze szybciej zaczęły się wybijać młode pędy topinamburu, buraków i fasoli. Połacie zielonych dywanów, zbóż, żyzne gleby zalały.
Trawa wilgocią pachniała i wypuszczone bydło zwabiała. Żonkile i forsycje kępami się złociły, dodając kolorytu drewnianym chatom.
Aż to dnia pewnego stało się w gnieździe wielkie poruszenie. Klekot jeszcze głośniejszy niż zwykle się zdawał, bo oto twarde skorupy jaj zaczęły pękać. Marianna dziobem młodym wyjść na ten świat pomagała. Kawałki skorupek odrywała, które zaraz z gniazda wyrzucała, żeby delikatnych piętek maluchów nie raniły. Oboje z Maćkiem wpatrywali się w je z niecierpliwością. Maciek z całego serca syna mieć pragnął, gdyż tylko wtedy ich gniazdo w rodzinie by pozostać mogło. Po pewnym czasie z pierwszych dwóch jaj samice się wykluły. Radość ogromna była, ale i niepewność. Dwa pozostałe oznak wyklucia nie dawały. Ich skorupki nie pękały, a ze środka żaden dźwięk wskazujący, że wewnątrz coś żyje, się nie wydobywał. Marianna jeszcze raz więc na jajach zasiadła, tuląc jednocześnie do siebie dwie puchate pokraki. Mimo wszystko bociani Maćkowy instynkt nakazał młodych wykarmienie, to też co chwila na łowy świerszczy i pędraków wylatywał. Na drugi dzień, ach, co to było! Maćkowa para od świtu samego wpatrywała się w dwa jaja, które w gnieździe pozostały. Już nadzieję potracili. Już bocianim zwyczajem wypchnąć niewyklute jaja poza gniazdo mieli. Aż tu nagle, ola Boga! W jednym z nich cichy chrobot posłyszeli. Czym prędzej Marianna dwoma uderzeniami dzioba twardą powłokę przebiła i w jednej chwili długa szyja się z niej rozprężyła. Wielka radość Maćka ogarnęła, bo też i w końcu się okazało, że to oto ma swojego następcę. Bocianek Maciek drugi, bo taki przydomek otrzymał, zamglonymi oczkami na niego patrzył. Niestety, ostatnie jajo wypchnięte z gniazda zostać musiało, bo i życia w nim nie uświadczono. Ale wyklute pisklęta w cieple matczynych skrzydeł grzały się raz za razem, promieniami słoneczka otulone. Samiczki szwarnie sobie radziły, na nogi szybko stanęły. Ano Maćkowych rodzicieli wielce jednak smuciła nieporadność najmłodszego pisklaka, które mniejsze było od innych, a i cosik mniej jadło. Dychało jednak i dlatego żywota swojego przetrwać musiało. Tygodnie mijały, a tu mały Maciek popychany był przez dorodne siostry. Oj, kozłem ofiarnym stało się to nieboże, oj i to jakim. Pewnego razu siostrzychy złośnice, chcąc skorzystać z rodziców nieuwagi, dalejże wypchnęły nieboraka z gniazda. I już koniec to miał być Maćkowego rodu. Ale jednak coś niespodziewanego się stało. Wypadający Maciuś o wątłe gałązki poskręcanego pnącza zaczepił. Liście stały się dla niego niczym miękka poduszka, która uchroniła go przed bolesnym upadkiem.
Niebożę wisiało tak na nim wystraszone i niepewne o dalszy swój los. W tym to czasie do gniazda ojciec Maciej powrócił, który tylko ślepiami łypnął i zoczył brak potomka. Co za nieszczęście! W lot się poderwał, by z góry wypatrywać, gdzie też podział się jedyny synaczek. Biedny, z wysokości tego, co było w trawie, dojrzeć nie mógł, dlatego na ziemi stanął i rozpaczliwie szukać Maciusia zaczął. Na nic się to zdało, bo i tu malca nie uświadczył. Zasmucony do gniazda powrócił, smutną wiadomość rodzinie oznajmić. Tymczasem ciemny wieczór już nastał. Drżące Maćkowe nieboże kurczowo splątanych gałązek pnącza się trzymało, którego też kępami liści okrywało. Pączkujące kwiaty pnącza przeróżne owady do siebie zwabiały. Mały nieporadny bociek na siebie tylko i na ten krzak przedziwny był skazany. Siedział więc w nim cięgiem, jako ten kot na zapiecku. W brzuchu burczeć już zaczęło, bo i toć nieborak sam pokarmu zdobyć nie umiał. Cóż teraz miał począć? Jak brzuch na tym wygnaniu zapełnić?
Siedzi bociek w gałązkach i płacze. Oj, chłodno, głodno i samotnie. Już tam tatuś wiedziałby, co zrobić. Aż tu nagle przypomniało mu się, jak to ojciec świerszcze dla niego wyłapywał, a tych nie brakowało. Malec w sobie się zaciął i dziobek szeroko otwierając, chwytać je próbował. Trudno było Maćkowemu pisklęciu, oj, trudno. Wiedziało jednak, że jeśli chce dychać jako tako, pojadać cośkolwiek musi. Całą noc strawiał nad tym, by choć jednego świerszcza uchwycić. I w końcu się udało. Cóż to była za radość? Wstąpiła siła w małe ciałko i dalej, że łapać następne i następne. Szczęście to wielkie, brzuch pełny mieć wreszcie. Teraz właśnie dokonał tego, czego nawet jego siostrzyce jeszcze długo potrafić nie będą. Najedzony w liście rośliny się wtulił. Nagle poczuł niebożę silny wiatru podmuch. Maciuś swoimi graślawymi nogami utrzymać się na wątłych gałązkach musiał. Balansował tak długo, niestety. Silne wiatru podmuchy sprawiły, że spadał z nich coraz niżej. A to kolejna próba przetrwania. Znów zawziął się jednak w sobie i pnącza gałązki mocniej się uczepił. Wiatr chmurę deszczową przygnał, jakby na złość biednemu stworzeniu. Maciek już się pomiarkował, że jak z głodem, tak i z deszczem poradzić sobie musi. Krokiem powolnym dostał się pod kępę liści dorodną, która przed co większymi kroplami wody chronić go miała. Z zimna dygocząc, rozglądał się nieborak wokół, rozmyślając, co takiego ciepłą mamusię zastąpić by mu mogło. W mroku nocy Spore grono mięciutkich szyszek otoczonych liśćmi dojrzał. Już to miejsce ogrzeje zmarznięte nóżki i skrzydełka. Maćkowy pisklak z trudem po gałązkach do celu się przybliżał. Jeszcze tylko kilka kroków i udało się! Maciek w gęstą kiść się wtopił. Zmęczony, smutny, ale i dumny z siebie. Nastał poranek. Słońce w końcu rozgrzało zziobnięte piskle. Nieboraczek coś dziwnego zauważyć zdołał. Był jakby bliżej swojego gniazda. Nie ostało w nim jeszcze tyle krzepy, by dźwięki głośne wydawać. To też nie miał jak swojej obecności innym oznajmić. Poczuł jednak, że gniazdo, które jeszcze wczoraj hen wysoko było, dzisiaj jakby bliżej stało. A wszystko to za sprawą rośliny szybko rosnącej, która teraz jego domem była. Mały bociek poczuł wnet nadzieję i radość. Wiedział, że już niebawem, ot chwilka mała, roślina tak urośnie, że bez przeszkód będzie mógł do rodzinnego gniazdka wskoczyć.
Nastał dzień upalny, lecz zdobyte nocą umiejętności przetrwać ukrop mu pozwoliły. A i pragnienie straszne mu nie było, bo gałązki niezwykle soczyste się okazały, a płynący z nich napój gasił największe pragnienie. Wieczorem Maciuś polowanie na owady nazad sobie urządził. Ta noc spokojna już była. Gwiazdy niebo rozświetlały, a świerszcze koncert grające tęsknotę w sercu za rodziną zacierały. Sam nie wiedział, kiedy zasnął. Sen jednak nie był długi, o nie. Tym razem zamiast promieni słonecznych obudziło go głośne, radosne klekotanie rodziców. Spojrzało nieboże w stronę wrzasków i ujrzało tuż obok znajomy widok rodzinnego gniazda, a w nim mamę, tatę i zdziwione siostry złośnice. A dyć przecie to krzak urósł na tyle duży, że młody bociek bez problemu do kolebki gniazda mógł wprost z niego zeskoczyć. Ojciec z radości podskakiwał, jakby tańczył. Matka do lotu się poderwała, zataczając kręgi nad ich łebkami. Radosne i niesamowite to spotkanie było. Jakże się to jednak wszystko wydarzyć mogło? Oj, zmył głowy biednym córkom Maciej, oj, zmył. Teraz to siostrzyce złośnice w kącie gniazda cicho siedziały. Ojciec na jedynego syna jeszcze raz trzeźwym okiem łypnął i trącając go co chwila dziobem, pomiarkował sobie, że niesamowita zmiana w nim zaszła. Z małej, nieporadnej pokraki Maciejowy syn jakby przybrał w sobie. Ano, na nogach teraz sztywno stoi, a na brzuchu jakby tuściejszy był. Jak to się stało? Skoro przecież sam pożywienia znaleźć nie umiał, a tu nawet dziobu z głodu nie otwiera.
Suchy, ciepły, chorób po nim nie widać. A żeby pokazać, jak zmężniał, do sióstr podszedł i wnet okazało się, że jest od nich większy i że to teraz on tu rządy swoje zaprowadza. Z ulgą odetchnął dumny ojciec. A juści ma swojego następcę, godnego Macieja II. Bocianim rodzicom spokoju jednak nie dawało, jakim to też cudem piskle z takiej wysokości spadając o twardą ziemię się nie rozbiło, ani je wygłodniałe psy nie pożarły. Maciek przyjrzał się jeszcze raz i jego oczom dorodny krzew chmielu się ukazał, na którego wcześniej nie miał czasu uwagi zwracać. Przypomniał sobie gałązkę, z którą w dziobie przyfrunął z krajów ciepłych. Tak, to ona jego jedynemu pierworodnemu synowi życie uratowała. W swe objęcia go złapała, gdy upadł. Pożywienie mu dała, poiła go, chroniła przed deszczem i słońcem, otulała, gdy zasypiał, a ponadto, rosnąc, ponad gniazdo malca wyniosła.